Największe błędy sprzedawców na Etsy. Pierwszym błędem, jaki popełniają sprzedawcy na Etsy, to jest brak optymalizacji, brak SEO, brak pracy nad tym, aby te oferty się pozycjonowały. Często jest tak, że wkładamy jakąś ofertę, budujemy jakiś listing i bardzo skupiamy się na tym, żeby były te ładne zdjęcia, albo żeby po prostu wrzucić jakieś zdjęcia. Skupiamy się na tym, żeby ten produkt był idealnie wykończony, ale nie opisujemy tego tak, aby ten listing był perfekcyjnie wykończony, a przecież to słowo doprowadzi ciebie do klienta. To słowo jest tym łącznikiem, który sprawi, że klient trafi na twój produkt. I to pozycjonowanie SEO, które może nie brzmi jakoś przyjemnie, jest tym jedynym elementem, który zdecyduje, czy algorytm Etsy weźmie w ogóle Twoją ofertę pod uwagę, żeby pokazać ją klientowi. Bo klient, wpisując jakąś frazę do wyszukiwarki, jest tak jak ty, jak ja. Kiedy my robimy zakupy, wchodzimy na jakąś platformę sprzedażową, również do wyszukiwarki coś wpisujemy. I co my tam wpisujemy? Wpisujemy naszą potrzebę. Wpisujemy to, czego my szukamy. I pojawiają się nam w wynikach wyszukiwania te oferty, które mają określoną taką potrzebę. Te oferty, które mają taki pakiet słów. Potem oczywiście algorytm Etsy decyduje na podstawie różnych czynników, czy ta oferta pojawi się w wynikach wyszukiwania wysoko, czy nie, ale to już jest dalsza część pracy algorytmu. Najpierw muszą być te słowa, żeby klienci mogli w ogóle mieć szansę trafić na Twój produkt. I tutaj od razu to łączy się z drugim błędem, jaki robimy. Często nie przywiązujemy uwagi do jakości zdjęć albo do tego, jak to pierwsze zdjęcie prezentuje ofertę. Dlatego, że co z tego, że już masz dopracowane SEO, skoro nie są te zdjęcia na takim poziomie, na jakim powinny być, aby zachwycić klienta. I będzie tak, że klient wyświetli Twoją ofertę w wynikach wyszukiwania, ale nie zwróci na nią uwagi, bo to zdjęcie nie przykuje uwagi i my, jako ludzie, jesteśmy już teraz nauczeni, że my szybko scrollujemy, tak jak na Instagramie, tak? Na TikToku, po prostu się scrolluje, ogląda, nie reaguje się, nie zostawia się serduszek, nie zostawia się komentarzy. To jest już teraz totalnie naturalne i my jako twórcy musimy się też do tego przyzwyczaić, bo wiem, że nie dla każdego jest to takie łatwe. Natomiast tak samo jest na Etsy, kiedy klient wchodzi do aplikacji w telefonie albo wchodzi do przeglądarki w komputerze, on szuka, wpisuje to hasło i przegląda. I ty masz jedną sekundę, żeby swoim zdjęciem zwrócić jego uwagę, żeby zatrzymać, żeby powiedzieć stop, nie scrolluj więcej, zatrzymaj się przy mojej ofercie. Więc to zdjęcie musi tak prezentować twój produkt, aby on był Tak zaprezentowany, żeby się nie dało pójść dalej. Kontrastujące tło. Jak mamy szary produkt, nie fotografujemy go na szarym tle. Estetyczna sceneria. Nie może być tak, że na zdjęciu jest milion innych rzeczy. My lubimy robić flatlaye, ale flatlay nie jest dobrym zdjęciem pierwszym, głównym na Etsy, bo ty na Etsy musisz skoncentrować swój produkt, musisz sprawić, że klient zwróci uwagę na twój produkt, a nie na wszystkie inne poboczne rzeczy. Ty musisz zaprezentować swoją ofertę i dać informację klientowi, ty możesz kupić to, a nie te wszystkie inne pierdyliard różnych innych rzeczy. Jeśli chodzi o zdjęcia, dużym błędem jest to, że my nie fotografujemy naszych produktów w użyciu. Pokazujemy torebkę, która jest położona gdzieś na półce. Pokazujemy biżuterię, która leży położona na płasko. Pokazujemy kubek, który stoi sobie tutaj gdzieś na regale. Pokazujemy notes, który jest położony na stole, ale nie pokazujemy tych produktów w użyciu. Jak mamy kocyk dla dziecka, to ten kocyk musi otulać dziecko. Jak mamy biżuterię, to ta biżuteria musi być na ciele. Jak mamy torebkę, to ona musi być w dłoni. Da się zrobić zdjęcia bez pokazywania twarzy. Tylko to w użyciu oznacza, że ty używasz tego produktu albo ktoś używa tego produktu. W tym kubku musi być kawa, herbata, coś. Fajnie, że on jest w dłoni, wtedy sobie klient od razu wyobrazi wielkość tego kubka. Ta torebka też musi być w dłoni albo na ramieniu, bo gdzie się korzysta z torebki? Albo się ją nosi w dłoni, albo się ją zakłada na ramię. Nie używamy torebki leżącej na stole czy na półce. Ona do czegoś służy. Więc my musimy pokazywać, jak się używa, bo klienci tak wolą. 70% klientów na Etsy wybiera te oferty, które są pokazane w użyciu. Czyli te oferty, które pokazują, jak tego używać i które już działają na wyobraźnię klienta, który sobie będzie w stanie wyobrazić od razu, jak będzie tego używał, jak będzie z tego korzystał, jak on to będzie miał, posiadał, co on z tym może zrobić. I tutaj może nie jest to jakiś ogromny błąd, ale dzisiaj ma duże znaczenie dla ofert. Dodawanie wideo i wiele osób nie dodaje wideo. A dużo chętniej klienci klikają w te oferty, które mają wideo. Skoro klienci chętniej klikają w oferty, które mają wideo, to my musimy dawać to wideo do ofert, żeby klienci chętniej klikali, tak? A my nie dodajemy wideo, bo nam się wydaje, że to jest dużo więcej pracy. A tak naprawdę to jest kilka sekund, bo nie możesz dodać wideo, które ma więcej niż 15 sekund do Etsy, tak? Do swojego listingu, więc bierzesz telefon w dłoń i nagrywasz swój produkt, jak on wygląda, jak się otwiera, co się wkłada do środka, jak po prostu się prezentuje z różnych stron, tak żeby dać szansę klientowi obejrzeć ten produkt, zajrzeć do środka, bo on nie może zajrzeć do środka, nie może wejść do twojego sklepu.
A zdjęcia są bardzo płaskie, nie są przestrzenne. I to właśnie wideo dużo skuteczniej zachęcają klienta do zakupu niż zdjęcia. Inny błąd to to, że my bardzo często tworzymy nasze produkty, opierając się o różne dostępne w internecie wzory. I potem jest tak, że klient widzi Twój produkt, widzi produkt w innym sklepie bardzo podobny. Dzisiaj algorytm już nawet działa tak, że nie pokaże tych samych podobnych do siebie ofert blisko siebie. Jak korzystasz z czyjegoś wzoru kupionego w internecie, na przykład na misia króliczka, i ktoś inny tworzy podobnego króliczka, to algorytm stara się te oferty, żeby one były na różnych stronach. Przez co możesz mieć szansę być na stronie 50, a nie na pierwszej, bo masz bardzo podobną ofertę do kogoś. Ale nawet jak klient trafi na Twoją ofertę i zobaczy bardzo zbliżony produkt, który jest w innym sklepie, to będzie się zastanawiał, o co chodzi. Przecież one są bardzo podobne, to w sumie będzie wybierał ceną, tak? Bo kupi sobie najtańszy. Sięgamy po wzory dostępne w internecie i nawet jeśli to są płatne wzory, to nie bierzemy pod uwagę tego, że ja czy ty, Kasia z Warszawy, Monika z, nie wiem, z Brzeska, możemy wykonać te same produkty w tych samych kolorach, to będzie to samo. Ten sam produkt na Etsy nie może być więcej niż w jednym sklepie, więc wszystkie te produkty mogą być z Etsy usunięte. A działa to też negatywnie na emocje klienta, który potem traci zaufanie, bo myśli sobie, skoro to znajdę tutaj, to znajdę też tutaj. To może nie jest zrobione ręcznie, to jest tak jak na AliExpress, że w jednym sklepie to znajdę, w drugim sklepie to znajdę, wszędzie to znajdę. Więc starajmy się, jak już tworzysz z tych produktów, z tych wzorów zakupionych w internecie, to ucz się tworzyć potem własne produkty, własne projekty, tak aby one były unikalne i nie można było ich znaleźć nigdzie indziej. Często też młodzi sprzedawcy na Etsy wchodzą na platformę, żeby coś sprzedać, żeby zarobić. I tworzymy właśnie takie podstawowe rzeczy dostępne wszędzie. Czy to robione na szydełku podstawki pod kubki, czy to właśnie maskotki tworzone z tych samych wzorów albo odwzorowywane, odgapiane, bo nam się coś spodobało, to my sobie coś zrobimy takiego własnego i nam się potem wydaje, że to jest nasz unikalny wzór, bo myśmy to stworzyli. Myśmy się tylko zainspirowali projektem znalezionym na Pinterest na przykład, tak? A to nie jest inspiracja, to jest wzięcie sobie czyjegoś projektu. I tutaj znowu wydaje się nam, że szał, zarobimy kupę kasy, bo wystawiliśmy coś na Etsy, ale dzisiaj nie wystarczy wystawić coś na Etsy. Dzisiaj trzeba się postarać, żeby być tym sklepem, który dobrze sprzedaje, żeby być tym twórcą, który jest zadowolony i usatysfakcjonowany, że jego twórczość trafia do ludzi z całego świata. Dzisiaj nie wystarczy odgapiać, bo nawet odgapianie może się źle skończyć. Na Etsy przecież można zgłosić twórcę, który od nas odgapia i taki sklep, takie oferty najpierw zostaną usunięte, a potem sklep zamknięty.
Więc startujemy z czymkolwiek, żeby zarobić jakiekolwiek pieniądze na początku i nie zdajemy sobie sprawy z tego, że to może być strzał w kolano dla naszego biznesu. Inny problem, jaki często, często jest spotykany, to jest zaniżanie albo zawyżanie ceny. Jeśli myślisz sobie, że ktoś kupi Twój produkt, bo jest najtańszy, to się mylisz. Bo najtańsze ceny są po prostu podejrzane i ludzie nie chcą najtaniej. Pamiętaj, że my docieramy do klientów z całego świata, a nie do klientów z Polski. Tak, na Etsy są też klienci z Polski, ale my celujemy się w klientów z całego świata. I na całym świecie nie szuka się najtaniej. Podobnie jeśli masz najdrożej, jeśli masz cenę wyższą na przykład o 100 zł niż inne sklepy, to zastanów się, co wyróżnia Twój produkt tak bardzo, że ten produkt musi kosztować 100 zł więcej. Jaki jest atut tego produktu, że on jest droższy? I zaprezentuj ten atut na zdjęciach tak i w opisie tak, żeby przekonać klienta do tego, żeby zapłacił Ci te 100 zł więcej. Najlepiej jest zrobić sobie przede wszystkim na początku analizę konkurencji. Sprawdzić, jaka cena jest najniższa, jaka cena jest najwyższa. Po to, żeby sobie to wyśrodkować, po to, żeby zobaczyć, dlaczego te oferty mają ceny niskie, dlaczego te mają wysokie, czym się wyróżniają i znaleźć tutaj miejsce dla siebie. Inny błąd to jest brak aktualizacji ofert. Wkładamy sobie coś do sklepu i czekamy, aż to po prostu się sprzeda. Nie myślimy o tym, aby analizować statystyki, aby przykładać się do tego, żeby wejść w zaplecze sklepu i zobaczyć, co tam się dzieje, aby zobaczyć, co robi konkurencja, jak nasza oferta wygląda na Etsy, jak po 4 miesiącach się nie sprzedaje, nie przyglądamy się temu SEO, nie przyglądamy się tym zdjęciom, nie zastanawiamy się, jak zmienić, co zmienić, żeby było lepiej, tylko czekamy i biadolimy, że nic się nie dzieje i dodajemy nowe oferty i nowe oferty. Tak fajnie jest dodawać nowe oferty pod warunkiem, że są jeszcze lepsze od poprzednich, pod warunkiem, że mają dostosowane SEO i super zdjęcia. A jeśli ty dodajesz jedną ofertę, która ma beznadziejne SEO, nie pomyślałaś w ogóle, jak myśli klient, napisałaś sobie jak twórca o swoim produkcie i teraz twój produkt nie trafia w wyniki wyszukiwania, nie jest wyszukiwany, bo nie ma SEO takiego odpowiedniego, który pozycjonuje tę ofertę do klienta, tylko pozycjonuje twoją ofertę do konkurencji. No to kolejne twoje oferty nie uratują twojego sklepu, bo będą wciąż trafiać do konkurencji, a nie do klientów. Po co ci więc kolejne oferty i kolejne oferty, skoro nie skupisz się nawet na tym, aby dopracować poprzednie?
Skoro nie przyłożysz się do tego, co się nie sprzedaje, żeby to poprawić, bo wszystko się będzie sprzedawało na Etsy, tylko musi być skutecznie stworzone. Tak, masz szansę sprzedać swoje produkty bez SEO, pod warunkiem oczywiście, że zaczniesz te produkty promować na zewnątrz Etsy, bo reklama płatna nic ci nie da, jak SEO jest kiepskie. Czyli tutaj jest Twoja praca, która polega na tym, że będziesz promować, że będziesz publikować informacje o swoich produktach w mediach społecznościowych, w newsletterze, na blogu, wszędzie tam, gdzie tylko możesz. Czyli tutaj znowu podwójny Twój wysiłek, bo musisz mieć wzmożoną energię i siły do tego, aby działać, aby promować, aby mówić, aby zachęcać, aby docierać. A możesz przecież korzystać z bazy klientów, którzy już są na Etsy, no po to tam jesteś. Twój sklep został po to stworzony, aby docierać do tych 96 milionów ludzi, którzy już są na Etsy. Tylko musisz udoskonalać swoje oferty. Jak tobie się nie sprzedaje przez 6 miesięcy, przez 4 miesiące nawet, to ty zastanawiasz się, co zrobić. Sprawdzasz statystyki i wyciągasz wnioski. I tu jest kolejny błąd nasz, który często się dzieje na Etsy. Nie sprawdzamy statystyk, nie analizujemy ich. Co się dzieje, skąd jest ten ruch, skąd nie ma ruchu i nie wyciągamy wniosków. I problem, kłopot, który się pojawia, a o którym się mówi od jakiegoś czasu, który dotyczy tego, że algorytm Etsy się zmienił i teraz algorytm bierze pod uwagę zachowania użytkowników, którzy robią zakupy na Etsy, którzy są na Etsy z aplikacji w telefonie. Nie dostosowujemy naszych ofert do aplikacji w telefonie. Tworzymy zdjęcie główne oferty, na którym jest milion napisów, które zasłaniają produkt. Jak mamy miniaturkę na 2,5 cm w telefonie i tam nałożymy jeszcze dużo napisów, to ten produkt staje się niewidoczny, a w samej aplikacji, jak sobie wejdziesz, to jeszcze będzie serduszko do polubienia, to jeszcze będzie jakaś tutaj informacja od Etsy i to zdjęcie jest dość zasłonięte. Tak, napisy są istotne i warto jest dodawać różne elementy na nasze zdjęcie, ale tak, aby one nie zakrywały tego produktu, aby to on był na piedestale. Więc optymalizujmy te nasze oferty pod wyszukiwarki w telefonie, bo teraz telefon zaczyna wieść prym. Jeszcze nie do końca jest tak, że to ludzie korzystający z telefonów robią więcej zakupów. Jest to pół na pół, około 46-48% klientów robi zakupy z aplikacji, czyli ponad 50% wciąż korzysta z komputera, robiąc zakupy. Ale algorytm Etsy został dostosowany tak, aby badać zachowania klientów robiących zakupy przez telefon. Kolejny błąd to dajemy zbyt wiele opcji.
Pozwalamy na to, aby klient trafił w naszą ofertę, wyszukał ją, znalazł ją, ona się mu wyświetliła, on się zatrzymał tym swoim wzrokiem, kliknął w tę ofertę, czyli osiągnęliśmy to, o czym marzymy. Zatrzymaliśmy klienta, zainteresowaliśmy go, sprawiliśmy, że on do nas przyszedł. A potem pokazujemy mu taki wybór, taki wybór, taka opcja, taka opcja, 15 wzorów kolorystycznych i każemy mu wybierać. A przecież skoro on przyszedł w tę ofertę, zobaczył ten produkt, on się mu spodobał, to on nie chce wybierać, on chce konkretnie ten produkt. A potem w tych opcjach nie widzi tego produktu, bo nie wie, który to jest kolor, która to jest po prostu opcja, która to jest wariacja i on się nie chce zastanawiać. Tak, są sklepy, które muszą dać warianty, które muszą dać dostosowanie, jakieś personalizowane plakaty, dywany, które chcemy mieć pod konkretny wymiar salonu na przykład, tak? Ale jak dasz podstawową ofertę i klient będzie zainteresowany, to zapozna się z Twoją dalszą ofertą albo skontaktuje się z Tobą i dojdziecie do porozumienia i on złoży to zamówienie pod wpływem rozmowy z Tobą. I on złoży to zamówienie nawet z innej oferty, ale dawanie pierdyliarda opcji, koloru, a potem jeszcze pierdyliarda innych wariacji, na które klient musi się już teraz zdecydować, nie jest fajne. Bo przyciągnęłaś uwagę klienta, zatrzymałaś go, a potem każesz mu myśleć. Potem każesz się mu zastanawiać. Naszym zadaniem jako sprzedawców, którzy działają w internecie, jest to, aby klient zrobił zakup bez zastanowienia. Aby klient zobaczył i kupił pod wpływem emocji, bo jemu się coś spodobało. A kiedy ty mu każesz wybierać, te emocje gasną. On już się stresuje, bo musi wybrać, on się musi zastanowić. No to skoro się musi zastanowić, to ma czas. To poczeka wieczorem, po prostu do wieczora, zdecyduje wspólnie z partnerem, które wybrać. Do wieczora może zapomnieć. Do wieczora ta strona w przeglądarce może zostać zamknięta i nic z tej transakcji nie będzie. Brak inwestycji w Etsy Ads, czyli w reklamę, oraz rezygnacja z Offsite Ads to też jest błąd, na który świadomie decydują się sprzedawcy na Etsy. Nam się wydaje, że Etsy Ads to jest tylko inwestycja, że tylko wydajemy, wydajemy, a przecież Etsy Ads zostało po to stworzone, aby reklamować, promować nasze produkty. Więc wydajemy i to się zwraca. Jak się nie zwraca, to dla Ciebie Etsy Ads okazuje się świetnym narzędziem, które może przebadać Twój sklep. Wyciągasz wnioski. Skoro się nie podoba ludziom, albo jest dużo wyświetleń reklamy, mało kliknięć, to znaczy, że jest jakiś błąd w komunikacji, że Twoja oferta nie prezentuje się tak, aby klienci klikali.
Jak się nie sprzedaje z reklamy, to znaczy, że masz do dopracowania coś w sklepie. Ale prawda jest taka, że możesz czekać 6 miesięcy na pierwszą sprzedaż i zastanawiać się, czy coś tam jest do poprawy, czy nie, a możesz włączyć reklamę, która po 30 dniach pokaże ci, że masz coś źle i uniknąć czekania przez te kolejne 6 miesięcy. I doprowadzić swój sklep do tego, że zacznie się sprzedawać znacznie wcześniej. I ostatni błąd, o którym dzisiaj Ci powiem, to jest nieeksperymentowanie z różnymi strategiami. Wkładamy te nasze oferty do sklepu i czekamy, aż się sprzeda. Po prostu. Nie robimy nic marketingowo, aby tego klienta zachęcić. Nie tworzymy różnych opcji promocyjnych. Nie tworzymy promocji na różne okazje. Nie eksperymentujemy z SEO. Nie próbujemy dopasować innych zdjęć. Robimy wciąż to samo. Robimy minimum, wkładamy ofertę. To jest minimum, co ty możesz zrobić. Włożenie oferty do sklepu, ale ta cała promocja, to całe obmyślanie, jak to przekazać klientowi, może w taki sposób, może w taki sposób. Może by tak zacząć inaczej opisywać, może by tak zacząć prezentować, może by stworzyć ofertę dzisiaj, że darmowa wysyłka, albo 20% z takiej i takiej okazji. Nie robimy nic z tą ofertą. Ona sobie leży w sklepie. Ale ona nie po to została stworzona, żeby tylko leżała w sklepie. I to ty masz taką moc w rękach, aby manipulować tym, co masz w sklepie i tworzyć strategie, które przysporzą ci sprzedaży. Po to masz swój sklep i tę twoją twórczość, aby mieć sprzedaże. Więc testuj różne strategie, obmyślaj różne plany i działaj strategicznie ze swoją ofertą i ze sklepem, tak aby przyciągać tych odbiorców do niego. To są takie największe błędy, jakie popełniamy i nieczęsto zdajemy sobie w ogóle z tego sprawę, że coś jest błędem. Często jest tak dopiero, że jak ktoś ci wytknie, ktoś ci powie, że to się mu nie podoba, że to sprawiło, że nie przyciągnęłaś mojej uwagi, to dopiero wtedy reagujemy, ale tak naprawdę klienci nie napiszą nam. To mi się nie spodobało, to nie. No bo jak ty nie przyciągnęłaś uwagi klienta, jak ty mu na przykład dałaś za dużo opcji, to on nie będzie tracił czasu, żeby ci o tym napisać. Bo on przyszedł tutaj miło spędzić czas, robiąc sobie zakupy. W związku z czym on ci nie da znać. Klienci na Etsy nie dadzą ci znać, że coś jest nie tak. To ty musisz wyciągać wnioski.